W Parku Naukowo-Technologicznym w Suwałkach 18 marca o godzinie 10 odbyła się konferencja dotycząca przedstawienia projektu Suwalski Internet Równych Szans.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Przypadł mi dzisiaj zaszczyt otwarcia konferencji podsumowującej projekt Suwalski Internet Równych Szans, czyli projekt, który przez 3 lata był realizowany w naszym mieście, w ramach którego mieliście Państwo możliwość jako beneficjenci tego projektu otrzymać sprzęt komputerowy, który wykorzystujecie i Wasze rodziny wykorzystują do rozwoju umiejętności naszej młodzieży, do tego, abyśmy wszyscy, Państwo i my, mieli szansę wyrównywać i gonić te zapóźnienia cywilizacyjne, bo żyjemy w takim, a nie innym regionie położonym peryferyjnie, daleko od centrów rozwojowych, więc to internet i telekomunikacja jest naszą szansą na to, aby mieć bezpośredni kontakt z tym wielkim światem, aby to nasze dzieci mogły czuć się jako równoprawnymi uczestnikami tego globalnego świata, że dzięki właśnie temu projektowi mogły się poczuć również, że nie są gorsze od rówieśników z dużych miast, bo mają możliwość dostępu do nowoczesnych technologii, do komputerów. Myślę, że ten projekt był bardzo pożyteczny, bo oprócz tego, że 120 rodzin, to jest Suwałk z gminy Raczki, z gminy Suwałki, otrzymało szansę właśnie komputery i przeszkolenie właśnie z zakresu użytkowania sprzętu komputerowego, z zakresu użytkowania internetu, to również powstały świetlice środowiskowe w tych gminach, świetlice, które zostały skierowane również do młodzieży, aby mogły właśnie w swoim wolnym czasie korzystać ze sprzętu komputerowego, wykorzystywać właśnie internet, uczyć się tych nowych technologii. W Suwałkach powstało 7 takich świetlic internetowych, mniej więcej rozrzuconych w miarę równomiernie po całym mieście, bo i na półosiedlu Północ, w byłym hotelu Pielęgniarek, tam przy budynku Daszyńskiego 10, jak i w szkole podstawowej, w zespole szkół numer 10, w zespole szkół numer 8, również w szkole podstawowej numer 4 powstały również świetlice właśnie tutaj prowadzone przez Pryzmat, Przepraszam, nie Pryzmat, tylko przez Fundację Przystań. Także wiele, wiele tych osób mogło skorzystać. Wiem, że podobnie było i w gminie Suwałki, i w gminie Raczki, tam też powstały ogólnodostępne świetlice. Oprócz tych świetlic w ramach projektu były zapewniony również dostęp do internetu i w dalszym ciągu będzie przez kolejne 5 lat na pewno będziemy ten dostęp do internetu dla osób fizycznych finansować jako samorządy tutaj uczestniczące w tym projekcie. Także tych pozytywów było wiele. Ja mam nadzieję, że Państwo również podzielacie moje zdanie, że ten projekt był potrzebny i skorzystaliście Państwo na realizacji tego projektu. Mam nadzieję, że nowa perspektywa przyniesie nam również możliwości kolejne, żeby podobne projekty były realizowane. Jeżeli tak będzie, to myślę, że miasto Suwałki będzie z tego korzystało, ale podejrzewam, że koledzy samorządowcy również jakby po raz kolejny do takiego kolejnego projektu będą chcieli przystać i uczestniczyć.